Jesteśmy ponownie w naszym B F jeden, coraz bliżej końca, naprawdę coraz bliżej. Gramy dzisiaj trzecią misję z naszej ostatniej kampanii, także oczywiście teraz musicie tutaj zostawić już kciuka w górę, przynajmniej na tą końcową e, serię właśnie z tej gry, żeby po prostu już małymi krokami żegnać tą serię, ponieważ to nas będzie czekało. My natomiast przejdźmy do trzeciej misji UPADEK, znajdź drogę do domu i przy tym właśnie dzisiaj zostaniemy.
Samolot był już wrakiem. Zarył nosem w ziemię niczyją, pół mili na zachód od miejsca, w którym ja wylądowałem. Wilson, biedaczek, nie zdążył wyskoczyć. Miał pecha. Ale i mnie nie brakowało.
I tak skromnie o tym mówisz, tak? Gościu był za tobą, a ty tak mówisz. Może jeszcze go tutaj odnajdziemy. Może żyje. Na to liczę. Zobaczymy. Wszystko przed nami. Rozbiliśmy się, my przeżyliśmy, ale wokół nas są prawdopodobnie Niemcy. No to podnieś se wabika. Jak możemy podnieść, no to pewnie, że bierzemy. Weź tym wabikiem, rzuć mu w te, yy, w czopkę. Dobra, no to rzucamy. Mogę iść czy nie? Oj, może podniesiemy coś? Co to jest? Łopatę mumy! Weź go teraz ciachnij z łopaty. No kucam, kucam. Hello, boy! Hello, haha! Podnieś. Ktoś przyjechał? Ktoś przyjechał? Kto to tam tak warczy samochodem? Co ja muszę zrobić? Mam w ogóle misję? Mam cały czas kucać. Mamy się poruszać cicho, im bliżej ziemi się trzymasz, tym trudniej cię dostrzec i usłyszeć. No to nie ma problemu. Może jedna taka specjalna misja po cichu, co? W tych ostatnich odcinkach, ponieważ większość odcinków to grałem na głośno. A jak chciałem grać po cichu, no to trochę byłem cicho, a zaś mnie po prostu dostrzegli, nie? A może ja mam po prostu przedostać się po cichutku przy ciebie? To jest w sumie
Umiałem poruszać się dyskretnie. Miałem lata praktyki.
dobra opcja.
Zdarzało mi się wymykać przez zaplecza barów, przez okna sypialni.
Wróć na pozycje sojusznicze. Teraz mogę biec, ta?
Nieważne.
To biegnijmy. Mamy cel na mapie.
Tak czy siak pozbyłem się tych Niemców i ruszyłem na zachód, ku brytyjskiej stronie frontu.
Ej, a tutaj nikogo nie będzie, że tak na spokojnie mamy biec?
Cicho jak kot podczas polowania. Od brytyjskich linii oddzielały mnie niemieckie okopy i K M-y.
Tam jest ktoś.
No i na oko jakieś pół populacji Berlina rwących się do walki żołnierzy.
Ale na pewno tych przeciwników jest więcej niż tylko jeden. Ktoś tu w ogóle jeździ, żeby nas nie zauważył.
Czy ja mogę go załatwić, a mogę iść dalej chyba. Ciii.
Patrouille, patrouille, patrouille.
Na bye bye bongo, pyk. Kto tam mówi? Nie zwracam na nich w ogóle uwagę.
Mój szczęśliwy dzień. Brytole zamiast strzelać do Niemców, zasiedli do herbatki z ciasteczkami.
Ha.
Musiałem przedostać się na naszą stronę przed ponownym rozpoczęciem ostrzału.
Nie ma problemu, tylko powiedz mi, czy ich jest tylko tutaj dużo, czy taka mniejsza gromadka? Taka mniejsza to sobie poradzimy. Tu jest jeden. Poradzimy sobie na spokojnie, po cichutku. A mogę wyłączać na przykład lampę jak w metro? Aha, mogę, tylko że to robi głośny hałas. On nie wyłącza, on je niszczy. Tam jest jeden. Mogę go zaznaczyć jakoś? O. Tamtych na kusie zaznacza, nie ma problemu. A teraz masz bułkę. I dabu dibu daj. Misja troszeczkę na cicho, na spokojnie. Byle się nie dać zauważyć. Tu jest światło, mogą mnie dostrzec. A mogę się jakoś przedostać dalej? Chyba muszę iść tutaj i tak tu muszę iść. Nie zauważysz mnie, nie zauważysz mnie. Czy mnie zauważył, czy był blisko, ale coś już ma podejrzenia. Jasną łopatą biegam, kurde. Czy tu mnie zauważysz? No jasne, że mnie zauważy. Kurde, jak mu zaraz wystartuję, nie? Jak mu zrobię plecy, bo ja bym mógł to zrobić na głośno, jasne, ale wiecie, chcę to zrobić po cichu. Może taka misja wreszcie się uda. Może, może wreszcie będzie to misja po cichu. A ja mam przecież wabiki, nie? O, te wabiki dużo dają. Jakbym wiedział wcześniej, to bym to zrobił inaczej. Dobra. Teraz to tam mogą się skapnąć. Ważne, że to zrobiłem po cichutku. Tutaj zastanę na pewno też jakiegoś przeciwnika, także wolę tutaj iść po cichu. Może będziemy niedostrzeżeni w tym dzisiejszym materiale.
Okopy były pełne najlepszych cesarskich żołnierzy.
U.
Mogłem mieć tylko nadzieję, że większość z nich nadejścia kłopotów spodziewała się z innej strony.
Tam, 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 jeden za drugim.
Dobra, tutaj jest chyba cisza na, na razie. Ktoś chrapie. Ten śpi. A niech śpi. Idziemy dalej, idziemy przed siebie. Nie wiem, jak to daleko jest. Czy tu mnie zauważycie? Czy też nie? Teraz którędy? Może ja bym tutaj się trzymał tych kanałów całych. O.
Nein. Gott sei Dank. Das Oberkommando spielt das Thema runter. Aber ich habe einen Freund, der im Hauptquartier arbeitet und...
Ciii. Ciii. O, już po mojej akcji, a miało być na cicho. I tak ich dojadę z łopaty, i tak. Chcecie tak na hardcora? Żebym z łopatą przeszedł? Wow. Kurde, wcelowane jest. Mam jakiegoś granata? Chyba nie mam. Co mnie tak widzą z daleka? Bez jaj. Alarm se włączyli i zadowoleni. Kurde, w ogóle ich tutaj nie widać. Ciii. Ciii. Na spokojnie, weź se przeładuj, na spokojnie. Tylko im się wydaje, że tutaj ktoś jest. A dobra, co tam się będę. Lecimy, nie śpimy, nie? Tylko przed siebie.
Tuzin niemieckich K M-ów za plecami zachęcał do trzymania głowy nisko. Ziemia niczyja była labiryntem drutu kolczastego, trupów i rumowisk. Mimo to zdecydowanie zmierzałem do celu.
Ja jestem coraz bliżej.
Czy we wraku znajdę coś użytecznego?
Kurde, patrzcie, bym szedł cały czas po cichu, a tak rura i nikt mnie nie zauważył. Jak szłem po cichu, to bardziej mnie zauważyli niż biegłem teraz. O jest, koleżka.
Musimy iść, to ziemia niczyja. Już!
Krwawi.
Kurde!
Hej!
Wybacz mi.
Przecież obiecałeś dowieźć mnie do domu.
Nie tak głośno.
Mówiłeś o medalach. Mieliśmy być bohaterami.
Ja nim nie jestem.
Ale dałeś mi słowo. Obiecałeś mi to. Albo jesteś w porządku i mi pomożesz, albo kłamcą i strasznym draniem, który skończy to patrząc mi w oczy.
I co zrobi? Chcę to skończyć i patrzeć mu w oczy jednak.
To co? Jak będzie? Wykładaj karty na stół, Blackburn.
Ale akcja.
Nie jesteś George Rackham, prawda? Nie jesteś synem hrabiego Windsoru. Aż taki naiwny nie jestem.
Dobra. Wynosimy się stąd.
A jednak. Kurde, ale jest... Konflikt tu i tu. I tak chciał zrobić, i tak. No to możemy go teraz gdzieś zaprowadzić pewnie.
Stracił dużo krwi. Jeśli miałem go uratować.
To twoja wina.
Tylko czy ja dobrze idę?
Niemcy.
Nie chcę się zwracać zbytnio. Co? Kto to strzela? I nawalają. Co się dzieje? Nie wiem, czy ja dobrze to robię. Może ja mam tak się zbytnio nie pokazywać. No przecież tak wejdę, to mnie postrzelą, nie? O, kucać mogę. No nie wiem, kto tu może mnie dostrzec. To jest właśnie to.
Unikaj reflektorów. W oświetlone miejsca mierzą K M.
Oświetlone miejsce, no czyli musimy zbytnio się skradać. Nie wiem, czy mogę, czy nie mogę. Dobra, ryzykujmy.
Światła. Nasi chłopcy wezmą nas.
A bo to nasi! No! Nasi myślą, że to możemy być przeciwnikami i przez to tak się dzieje. Rura, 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 rura. Okej. Niech to światło tylko dojedzie tutaj i się wróci i pójdziemy. To nas nie powinno dostrzec chyba, nie? Dobra, wraca się.
Kilka kroków. Albo teraz, albo wcale. Lecimy. Okej. Jakoś udało nam się doprowadzić naszego sojusznika, choć mogło się skończyć to inaczej.
Wilson powiedział, że jestem kłamliwym sukinsynem. Pomogłem mu, bo właściwie uważałem, że chyba ma rację. Choć ciężko mi się z tym pogodzić.
Przeniósł go przez ziemię niczyją? To najprawdziwszy bohater!
To nie jest żaden bohater. To kłamca, złodziej i zwykły oszust.
A tego już mieliśmy chyba w pierwszym odcinku.
I odpowie za swoje czyny.
Grali tam w karty czy coś. On przegrał w karty, ale wziął sobie jego samolot.
Tak jest, Blackburn.
No i koniec, koniec misji. Szkoda, że muszę właśnie zawsze kończyć w menu naszym, ponieważ od razu automatycznie się włącza kolejna misja, także muszę kończyć sobie zawsze w tym menu. Także słuchajcie, w kolejnym materiale prawdopodobnie kończymy na pewno kampanię, ale czy też serię, kto wie, czy może ukaże nam się jakaś misja specjalna, którą nagramy w kolejnym jeszcze odcinku. Nic o tym nie wiem. Musimy dopiero przejść tą misję, żeby zobaczyć, czy coś nam się odblokuje. Jak na razie dzięki wam za uwagę i do następnego materiału. Do zobaczenia.